Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Klubu Romantyki, z odcineczków z głosem. Dzisiaj lecimy sobie z ideałem, odcineczek drugi, części no nie wiem ile, ale Wy widzicie po tytule. I wpadłam na taki pomysł, że jeśli będzie za szybko leciał tekst, to żebym ja się za bardzo nie denerwowała, to sobie zmniejszymy prędkość do 0,75. Nie nagrywam tego z dźwiękiem, więc w sensie z gry, więc myślę, że będzie to znośniejsze. Może w ten sposób. Odcineczek drugi na plaży. Leżysz w łóżku w swoim pokoju w willi, całkowicie ubrana. Ze zaszklonymi oczami wpatrujesz się w promienie słońca wkradające się przez okno. Okej. Tuląc się do drugiej pościeli, masz wrażenie, jakbyś była w przyprawiających zarazem o rozkosz i niepokój objęciach nieznajomego. Na razie jest git. Fifi patrzy na ciebie i wyraża niepokój, wydając z siebie cichy jęk. Ej, jest gituwa, jeśli chodzi o przeklikiwanie. Wiem, też jeszcze nie przywykłam do tego miejsca. Wow! Muszę zatrzymać z mojego powodu, że naprawdę teraz jest to zdatne do czytania. <clears throat> Delikatnie chwytasz swoją pociechę za dolną szczękę i poruszasz nią, imitując mowę obłąkanego brzuchomówcy. O nie, ale ja naprawdę chcę, żebyś znalazła prawdziwą miłość. Co? Chyba zaczynamy szybko przeklikiwanie. Mamusiu, o! Ja też, Fifi, ja też. Słyszysz głośne pukanie, po którym następuje skrzypienie otwieranych drzwi. Lilian, masz coś na sobie? Nie chciałbym cię... Czekajcie, sprawdzę, czy mogę sobie to na podglądzie zobaczyć. Nie chciałbym cię zawstydzić. Dobra, mogę to na podglądzie zobaczyć. Według niektórych wyjątkowo to trudno. Kilka sekund później Iwan zagląda do twojej sypialni, a tuż za nim wparowuje ochroniarz. Co robiąc? Wprawiając cię w osłupienie. Okej, wiecie co, ja chyba jednak sobie to delikatnie tą prędkość zmniejszę. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Iwan rzuca ci zdawkowy uśmiech i rozgląda się po pokoju. Ochroniarz, nie zwracając na ciebie uwagi, sprawdza pomieszczenie, po czym wychodzi. Powiem tak, jeśli będzie za wolno, to ja to po prostu w postprodukcji przyspieszę, że wy to będziecie słyszeć szybciej, a ja będę sobie mimo wszystko teraz wolniej czytać. <clears throat> Co się dzieje? Iwan wypatruje czegoś w korytarzu. Po kilku sekundach wraca ochroniarz. Nie ma jej tu. Każę moim ludziom przeczesać cały teren. Wychodząc z apartamentu, wyszczekuje rozkazy przez krótkofalówkę. Czemu wyszczekuje? Unosisz dłonie i brwi, domagając się wyjaśnień od Iwana. Ten wzdycha. Wygląda na to, że zgubiliśmy Monę. <laughs> Zgubiliście? Jest dorosła, mogła wyjść po prostu. Jakby, ja rozumiem, że tam są zasady obowiązujące w programie, ale wiecie, co innego zgubić dziecko czy zwierzątko, a co innego dorosłą kobietę. Człowiek to nie telefon. Dokładnie. Lilian, nie zaprzątaj sobie tym głowy. Jestem pewien, że nic takiego się nie stało. Za pół godziny ruszamy z nagraniami. Przygotuj się. Kiedy zniknęła? Lilian, nie martw się, poradzimy sobie. Tak jak teraz.
Napięcie w pokoju narasta równie szybko, co żadnie ci mina. Przeszywasz Iwana wzrokiem tak intensywnym, że w końcu się ugina. No dobra, zorientowaliśmy się, gdy nad ranem wyłączyły się kamery w pokojach i ochrona poszła je sprawdzić. Zaraz, zaraz, we wszystkich pokojach są kamery i ochrona była u mnie, gdy spałam? Ojoj, przecież to reality show, kamery są wszędzie. Biegasz po pokoju w poszukiwaniu wścibskich elektronicznych oczu. A, ale to bezcelowe, one są tak dobrze schowane, że ich nie dojrzysz, nie mając wiedzy, jak wyglądają, jak są rozmieszczane. <clears throat> Szykuj się na zdjęcia, zaczniemy przy basenie. Iwan zmierza w kierunku drzwi, a ty idziesz tuż za nim. Idę z tobą. Najpierw chyba się musisz przebrać. Nie sądzę, na planie mamy jeszcze więcej ochrony niż zwykle. Znajdziemy ją. Iwan. I co? Wybiorę? Czemu czuję, że pierwszą opcję? No i jak to było? A, nie zdążyłam, nie skupiłam się. Ja nie prosiłam o pozwolenie, okej. I dostajemy punkcik uczuć. Gdybym to ja zaginęła, oczekiwałabym, że wszyscy będą mnie szukać. W porządku, tylko słuchaj się... Hej, zaczekaj! No, za szybko. Albo za późno. Ale ładne. Wbiegasz na obszerny trawnik na tyłach willi. Tuż za sobą masz Iwana. Jak myślicie, czy ona nadal może być na terenie posiadłości? Gdyby przeszła przez bramę, uruchomiłaby alarmy. To znaczy, że jest, tak? Mogła w jakiś sposób wdrapać się na mur lub dotrzeć do oceanu, ale wydaje mi się, że kamery by to nagrały. Kamery, które były wyłączone? Mhm. Opisujesz to tak, jakbyśmy byli w więzieniu. Obracając się powoli, rozglądasz się po posiadłości w poszukiwaniu jakichkolwiek tropów. Zauważasz promienie słońca odbijające się od czegoś niebieskiego na dachu. Albo fioletowego, albo obu tych kolorów. Mona? Głowa Mony pojawia się dokładnie w miejscu, w którym widoczny był niebiesko-fioletowy błysk. Dziewczyna z wigorem do ciebie macha. Balansując nad krawędzią dachu, dosięga znajdującej się obok palmy i schodzi po niej z zaskakującą zwinnością. Co? Jak widać po drzewie też można zejść. Nikomu z was nie przyszło do głowy, żeby ją zawołać? Nie chcieliśmy nikogo niepokoić. Nie ruszaj się stąd. Iwan podchodzi do Mony, maskując gniew spokojnym wyrazem twarzy. Czy powinienem o czymś wiedzieć? Mhm. Miałam ochotę obejrzeć wschód słońca. Widok z dachu był lepszy. Posłuchaj, dopóki tu jesteś, odpowiadamy za twoje bezpieczeństwo. Że co? Jest miejsce, w którym ktoś odpowiada za moje bezpieczeństwo? Nie odpowiadam za nie sama? O kurde, to się muszę do jakiegoś reality show wybrać. <laughs> Nie no, pewnie w rzeczywistości tak nie jest, bo jak wiemy, za bezpieczeństwo odpowiada się tylko i wyłącznie bezpieczeństwo dzieci, tak? Czyli w szkołach, na wycieczkach, gdzie są dzieci nieletni, niepełnoletni. Tylko za nich się odpowiada. Mona rękami zasłania oczy przed słońcem, cierpliwie czekając, aż jej słowa dotrą do Iwana, ale tak się nie dzieje. Wszystko o mnie wiesz, prawda? To znaczy wszystko, co ważne. Oczywiście.
No właśnie, w takim razie... Iwan spogląda w bok, bierze głęboki oddech i z powrotem odwraca się w jej stronę. Nie możesz nam znikać. Jeśli znów postanowisz zrobić coś podobnego, uprzedź nas, dobrze? Mona od niechcenia salutuje Iwanowi, który... Matko, przepraszam was, ale mnie przytkało. Jadłam sobie lodziki. Sezon letni to wiadomo, że lodziki. O, masakra. <laughs> Bardzo dobre były, ale nie spodziewała się, że mnie tak, no wiecie, przytka <clears throat> z czytaniem. No i głos mi też troszeczkę siada. Nie fajnie. Który zmierza w twoim kierunku, rozmawiając... Przepraszam. Już, doczytam do końca. Rozmawiając przez krótkofalówkę, okej. Ochrona, znaleźliśmy ją. Wszystko w porządku. Wróćcie na swoje stanowiska. Nie zwalniając kroku, wyrzuca z siebie nerwowe polecenie w twoim kierunku. Za 20 minut bądź proszę gotowa do zdjęć. Mona podchodzi do ciebie z uśmiechem na twarzy. <clears throat> Dzień dobry, słonko. O, milutko. To był jakiś obłęd. Wszystko w porządku pewnie, wybiorę? Ale całkiem fajne. No tak, musimy stawiać na uczucie. Ja osobiście bym się zapytała, czy wszystko w porządku, ale też jakby znamy jej pasję, zamiłowanie do przygód, więc nie powinno nas to dziwić. <clears throat> Odważna jesteś. O matko. Odważna jesteś. Już się dowiem, co tam było. Aha, nie dowiem się. Gdzie się tego nauczyłaś? Mona wzrusza ramionami. <clears throat> Chyba nigdy nie dorosłam. Mogłabym cię tego nauczyć, ale gdzieś z dala od oceniających spojrzeń. <clears throat> Podoba mi się ten pomysł. Muszę się przygotować do show. Na razie. I moja relacja z Moną uległa wzmocnieniu. Wolę zatrzymać, bo nie wiem, jak długo przetrzymam tą opcję. <clears throat> Czy zdążę doczytać? I oczywiście... A, wybieram strój kąpielowy, okej. Ciekawie. Wow, ładny, syrenkowy. Ten totalnie nie. No taki w stylu takim boho, trochę hipiskim. Tu mamy, nie wiem nawet jak to nazwać. Kostium jednoczęściowy. Taki klasyk. Ale ładne. I pewnie to wybiorę. Albo to, albo to. A, jednak to. Ale tamte łuski też były ładne. O dziwo, <clears throat> jeden z pierwszych razów, kiedy darmowe są ładniejsze od tych płatnych. Spacerujesz <clears throat> w kostiumie, usiłując dodać sobie pewności siebie przed kamerami, a nawet wyjść na nieco bezczelną. Iwan najpierw cię nie dostrzega, ale zaraz potem przykuwasz jego uwagę. Wyglądasz oszałamiająco. Dzięki. Jakby wiem, co mam powiedzieć. No ba, tak bym teraz odpowiedziała.
A co wybierze nasza postać? Bo tak trochę długo się... Aha, naprawdę tak uważasz? I dostajemy punkcik uczuć. No niestety, potrzebujemy dowartościowywania. W tej chwili ja bym wybrała taką mega pewną siebie odpowiedź. <clears throat> No bo jednak ta pewność siebie jest istotna. O nie, oj, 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 przepraszam was bardzo, coś mi się tu poklikało, dobra. Ja muszę mieć podgląd niestety, żeby wiedzieć, co i jak z odcinkiem. Naprawdę, przez ciebie widzowie przestaną śledzić rozwój akcji. <laughs> No tak, zawsze stawiasz widzów na pierwszym miejscu. A gdzie ma ich stawiać? To moja praca. No właśnie. Iwan puszcza do ciebie oko i uśmiecha się. Czy opamiętałeś się i wreszcie do ciebie dotarło, że w naszych sypialniach nie może być kamer? Nie rozumiem, dlaczego robisz z igły widły. To było w kontrakcie, który podpisałaś. Przeczytać go to nie to samo, co poczuć jego konsekwencje na własnej skórze. Bez przesady, jak widzisz w kontrakcie, że będą kamery w sypialni czy w łazience, to budzi to jednak <clears throat> takie po prostu zastanowienie, tak? O co im chodzi. A nie zwalać, że przeczytać to co innego niż takie mało logiczne wytłumaczenie. Masz w ogóle pojęcie, jak czuje się kobieta, która usłyszała, że nieznajomy zakradł się do jej pokoju i obserwował ją, gdy spała? Zrównujesz profesjonalną ochronę z psycholami. Wyobraź sobie, że jesteś na moim miejscu. Posłuchaj, dopóki tu jesteś, odpowiadam za twoje bezpieczeństwo i podchodzę do tego bardzo poważnie. I w tym mają ci pomóc kamery. Okej. Jesteśmy profesjonalistami i robimy show, na którym nam zależy. Nie zatrudniamy zgrai obleśnych podglądaczy. Nigdy nie wiesz, co siedzi im w głowie. Ja mam taki przykład u mnie niedaleko, to znaczy na szczęście to nie jest najbliższy sklep, tylko gdzieś tam dalszy. Lewiatan, bardzo duży, bo on jest też przy drodze takiego, no gdzie dużo przejezdnych jest. Bo jednak jest to droga, gdzie... To ta droga? Nie, to nie ta droga, to jest inna droga. <laughs> Pomyliłam sobie drogi. To będzie w inną stronę. Mhm. Tak bardziej na... Dobra, nieważne, zostawmy strony świata, co mi szczeliło. Zaraz wam całą dokładną topografię podam. I tam właśnie jest taki strasznie nieprofesjonalny ochroniarz, tak bym to nazwała, bo on jest już starszy. Owszem, jest ubrany jak ochroniarz, wiecie, zachowuje się jak ochroniarz typu mam przy sobie nie broń, tylko wiecie, tak po prostu, że mam przy sobie te takie, powiedzmy, narzędzia władzy, nie wiem jak to, bo on tak chodzi cały czas z tym ręką za pasem i tak jakby, wiecie, jak pistolet, Boże, jak policjant, który ma pistolet przy sobie i po prostu, wiecie, tak podchodząc, trzyma ręką za to miejsce tego schowania tego pistoletu, żeby, nie wiem, gdzieś tam pokazać, że go ma, nie wiem, tak to opiszmy, ja się tam nie znam na tych Bożu, na tych regulaminach i wszystkich zasadach w policji jakby nie zagłębiałam się w struktury aż tak za ich te wszystkie, wiecie, zasady postępowania. Ale jest po prostu ten ochroniarz i on ma z takim... Wszystko byłoby spoko, gdyby nie to, że jaki on ma wzrok i jak patrzy za kobietami. Po prostu jak im młodsza, im jak ma spódniczki, to on potrafi nawet, wiecie, udawać, że patrzy na coś na niskiej półce, byle tylko zobaczyć. I jakby ja nawet widziałam, jak zaczepia ekspedientki, które tam pracują, a one nie chcą z nim rozmawiać, naprawdę robią wszystko, żeby zająć się klientami, żeby odwrócić, w sensie jakby dać mu do zrozumienia, nie będę z tobą rozmawiać, nie chcę, poza tym mam klientów. A on mimo wszystko na upartego będzie stał za nimi po prostu do samego upartego końca. No i nic z tym nie można zrobić, tak? Byłam w tym Lewiatanie dwa razy tylko i dlatego, ze względu na tego no, zboczonego, nazwijmy to po imieniu, ochroniarza, i już więcej moja stopa tam nie postanie. Wolę iść do Lidla, który jest kilometr dalej jeszcze niż ten, bo ten sklep jest kilometr chyba, albo półtorej i Lidl jest jeszcze kilometr. Nie, to będzie tak, bo ja mam 3 kilometry do Lidla, więc półtorej do Lewiatana i półtorej do Lidla. No, w ten sposób. Mniej więcej, okej, mniej więcej, nie przyczepiajmy się dokładnych miar. No i wolę iść sobie do Lidla jeszcze dalej niż do tego Lewiatana, właśnie z uwagi na tego okropnego człowiek, po prostu nieprzyjemnie się człowiek tam czuje się skrępowany. Najbezpieczniej jest być starą babuszką ubraną jak zakonnica. Wtedy ci nawet nie podejdzie do ciebie. Także no, tyle w temacie zboczonych osób. A chodzi o to, że on tam cały czas pracuje, ja to wiem, po prostu już drugi rok tam pracuje, pomimo tego swojego zachowania, więc z pozoru może wydawać się zwyczajne, a nigdy nie wiecie, o co siedzi pod czupryną. Dokładnie tylko tyle to <laughs> chciałam powiedzieć przez tą dygresję. Dobra, przyspieszamy trochę, bo za wolno mi to idzie. Wcześniej wspominałeś, że jest więcej ochrony niż zwykle. Dlaczego? Tak powiedziałem? No. Wiesz, że nie odpuszczę, dopóki nie otrzymam odpowiedzi? Iwan wzdycha, mrucząc pod nosem. O, zatrudniasz człowieka z powodu jego uporu i co dostajesz? To, o co prosiłeś, upór. Ktoś z uczestników wymagał dodatkowej ochrony, rozumiesz? Kto? Jeju, kto taki? Chyba się domyślasz, jak odpowiem na to pytanie. To tajemnica. Jaka? Właśnie, a teraz idź na swoje miejsce i bądź sobą. Wierzę w ciebie. Excuse me, ja nie w tę stronę. Chciałabym się dowiedzieć kto, bo ja się nie domyślam. Każdy z nich tak naprawdę ma powód, aby być chronionym. Większość. Może nie każdy, ale większość z nich. Ci, co prowadzą duże firmy, Mona, która może chcieć uciec, bo jest, wiecie, super taką osobą, której pełno wszędzie i tak dalej. To tak rozumiem.